Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pieczoną dynię z warzywami. Mam tutaj połówkę dyni, przekroiłam na pół, obrałam ze skóry, wydrążyłam pestki i dynię pokroimy na kawałki i przełożę do naczynia żaroodpornego. I mam pół papryki, paprykę również pokroiłam na pół, usunęłam gniazda nasienne i jedną czerwoną cebulę. Cebulę pokroję w piórka i dynię doprawimy solą, pieprzem, tymiankiem oraz polejemy oliwą. Możemy sobie takie troszkę większe pokroić kawałeczki papryki i przekładamy do naczynia, a cebulę, tak jak już wspominałam, kroimy w piórka i warzywa polejemy. W moim przypadku są to 3 łyżki oleju słonecznikowego. Warzywa polewamy olejem. Oprószamy solą, pieprzem i tymiankiem. Ja bardzo lubię tymianek i należy warzywa dokładnie pomieszać i przykrywamy i dajemy do piekarnika. Tak na 40 minut w 190 stopniach i będziemy mieli pieczoną dynię z warzywami. Przykrywamy i dajemy do piekarnika. I tak oto dynia pieczona z warzywami jest gotowa. Mięciutka, pachnąca. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Pieczona dynia z warzywami.